Premier, ja go nie znam właściwie. Ja się z nim 3-4 razy spotkałem, na takiej zasadzie trochę towarzyskiej, jakieś tam było przyjęcie polityczne, także ja go nie znam. Natomiast obserwując go, obserwując jego działania, doszedłem do wniosku, że to jest człowiek bez właściwości. Znaczy on nie ma żadnych poglądów, a może mieć wszystkie w zależności od okoliczności, bo on przecież i był i liberałem, redukował podatki, prawda, był konserwatystą, był katolikiem, który organizował dla Platformy Dni Skupienia w Krakowie pod patronatem kardynała metropolity Stanisława Dziwisza, prawda, był konserwatystą, był Europejczykiem. Ostatnio, że on powiedział, że on jest nacjonalistą gospodarczym. Także on był wszystkim i w takim razie jest nikim.